Nasz projekt nazywa się Zapach Luksusu i jest próbą oddania wrażeniowego obrazu artystki poprzez zapach.
Składa się on z szklanej butelki perfum oraz porcelanowego etui, które swoim kształtem nawiązuje do prac Julii Keilowej.
Zaprojektowałam zestaw ozdobnych ostrzy kuchennych, noże i obieraczkę. Podczas projektowania obiektu skoncentrowałam się na prostocie formy, która jednocześnie ma być niezwykle dekoracyjna i subtelnie nawiązywać do stylu art déco. Postanowiłam wykorzystać połączenie różnych materiałów, stali i porcelany, charakterystyczne dla tej artystki.
Analizując twórczość Julii Keilowej, zauważyliśmy, że bardzo wyprzedzała ona swoją epokę, dlatego do naszych projektów użyliśmy nowoczesnych technik, takich jak incremental sheet forming, drewno czy druk 3D.
Funkcja naszej tacy jest inspirowana kuchnią koreańską, która słynie z różnorodności. Klasyczna taca w koreańskiej stołówce jest podzielona na 5 przegródek i tą zasadę przeniosłyśmy do naszego projektu, ale w nieco zmienionej formule. Stosunek wielkości i ilość przegródek odpowiada składnikom zrównoważonej diety, dzięki czemu taka taca z gotowym szablonem umożliwia łatwe i zdrowe komponowanie posiłków.
Cieszymy się, że nasz pomysł spotkał się z entuzjastycznym odzewem ze strony młodych i na wystawie pokazujemy ponad 20 projektów inspirowanych twórczością Julii Keilowej.